Przy obiedzie z kimś, kto mlaska, siorbie, chlipie i wydaje mnóstwo mało sympatycznych odgłosów. Mało sympatycznych przynajmniej dla Twoich uszu. Nad czym pracować? Co to jest dla Ciebie za informacja? Złość, która się pojawia i frustracja związana ze słyszeniem takich odgłosów może być spowodowana tym, że kiedyś ktoś na Ciebie nakładał ramy, że masz być od do. Masz trzymać się savoir-vivre i ustalonych powszechnie norm. Natomiast osoba, która je swobodnie, bardzo naturalnie, nie przejmuje się tymi normami, a to powoduje frustrację, którą Ty widzisz, którą jesteś w stanie wyłapać i nad nią popracować, uzdrowić pamięć o relacji, która była dla Ciebie trudną. Jeśli interesuje Cię to, o czym opowiadam, to wskakuj na grupę na Facebooku. Ogarnij się i zacznij żyć.